Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Słuchajcie, dzisiaj mamy osiemset pięćdziesiątkę e, Radka, który jest obok. Muszę się przedstawić.
Cześć, witam.
Witam, witam. Słuchaj, byś, e, chcemy opowiedzieć o tym kładzie, bo słuchajcie, to jest quad, który jest z dwa tysiące osiemnastego roku. To jest e, jeden z pierwszych w Polsce, e, osiemset pięćdziesiąt. I e, Radek, możesz powiedzieć właśnie, jak to było, że ty w dwa tysiące osiemnastym roku kupiłeś go? No możesz podejść, no przecież pewnie, no.
Więc tak. Wrzucamy bieg.
Ale ty, ja się pytam, jak to było, że kupiłeś quada w dwa tysiące osiemnastym roku, dlaczego C F Moto?
A, tak to było.
A teraz powiemy o biegach.
Aha, rozumiem. Dobra, pojechałem po pięćset dwadzieścia i zobaczyłem osiemset pięćdziesiąt.
No.
Wziąłem osiemset pięćdziesiąt.
Aha. No dobra, a jak powiedz mi, em, według tam sprzedawcy, bo wtedy to ja aż, aż tak nie sprzedawałem tyle tych quadów, mówił, że to jest jeden z pierwszych chyba w Polsce wtedy, tak?
Tak, tak.
To jest dwa tysiące osiemnasty rocznik.
Tak.
E, I słuchajcie, właśnie tutaj e, Radek już od razu poszedł do lewarka zmiany biegu, bo chciałem pokazać, jak zmieniać biegi w nim, bo posłuchajcie, ten pierwszego, ten pierwszego wypustu, czyli historia się powtarza, tak jak powtarzałem z nową generacją, zawsze nowych quadów, są obarczone zawsze jakimiś rzeczami wieku dziecięcego i na przykład Radek e, dowiedział się, wiecie, to jest tak naprawdę za jakiś czas to wyszło, że ma tą wadę, ale on z tym, z tą wadą żyje. Kocha tego quada i po prostu akceptuje go. <laughs> Tak?
Oczy-, oczywiście.
Akceptujesz go?
<laughs>
Słuchaj, no i właśnie on w pierwszej kolejności poszedł do tego lewarka, żeby pokazać. Słuchajcie, to jest ten, ten, ta osiemset pięćdziesiąt z pierwszego roku produkcji, tam do dwa tysiące dziewiętnastego, dokładnego miesiąca nie pamiętam, ale tak po, gdzieś tam w grudniu chyba zmienili wtedy zębatki skrzyni biegów, tam się wymienia takie trzy zębatki, inne są nacięcia w ogóle. Powiedz, co tu jest w ogóle za problem w tej skrzyni, na czym on polega?
Problem jest taki, że nie zawsze wskakują biegi.
Ale który bieg najczęściej? H.
Do przodu.
H chyba, tak?
Tak, tak, H.
Najbardziej, nie? No i e, co powoduje? No wrzucasz ten bieg i no ty wiesz, jak to zrobić, czyli co trzeba zrobić, żeby normalnie ten wszedł bieg nie wypadał. Bo...
Po, wolno. Po prostu wolno trzeba wrzuc-, wrzucić bieg i nie na pałę od razu, tylko poczekać, aż się zapnie, sprawdzić, ruszyć delikatnie do przodu.
Bo... Mhm. Mhm. E, to jest rada, bo ty jedziesz też terenówką i powiedz, jak to jest w terenówkach, jest to samo, jak reduktor wrzuca się.
Tak. Tak. Do tyłu tak samo. Wrzucamy bieg, delikatnie gazu, rusz, rusz koła i wtedy można, wtedy ogień.
No właśnie. Właśnie chciałem powiedzieć, że jak ludzie kupują takiego quada, na przykład nie, nigdy nie mieli styczności z terenówką, bo Radek na przykład ma terenówkę, on wie, że wrzucasz reduktor i wrzucasz napęd na cztery koła i co robi się? Wrzuca się bieg wsteczny do tyłu delikatnie i daje się do przodu, żeby się ładnie ten reduktor zapiął.
Pospinało wszystko, tak jest.
Tak, i zobaczcie, że no Radek żyje z tą, z tą wadą, że on niby tutaj...
Jeżdżę, nic się nie psuje, także dbajcie.
No właśnie, ile ma kilometrów właśnie, powiedzmy.
<laughs> O, ponad osiem i pół tysiąca.
Tak, właśnie, zobaczcie, ile ma przebiegu, żeby nie było. osiem i pół kafla. E, z pierwszego wypustu, to jest ta pierwsza wada.
No i co tu można powiedzieć? Relokacja jedna pierwsza w Polsce. U mnie była chyba robiona chyba, tak? Cała czy nie? Czy część była robiona? Jak to było?
Cała, cała.
Cała. To była jedna z pierwsza w Polsce, więc to jest też taki autorski, początkowy wzór, który bardzo, widzieliście, się zmieniał z biegiem lat. Także, ale wiecie co? Najlepsze jest to, że działa. Radek często gdzieś tam wstawia jakieś zdjęcia na grupach, jak sobie stoi na tym kładzie, jak na jakimś kapitanie statku. Mieliśmy tam kiedyś jakąś taką rzecz, że gdzieś tam jakaś nieszczelność wy-, wynikła, ale to wiecie, woda to woda, woda znajdzie gdzieś sobie jakieś miejsce. W każdym razie jest uszczelnione, no i tutaj on nie ma lekko, powiedz mi, jak ty tym jeździsz, tym kładem?
Nie oszczędzam i dbam.
A, jeszcze plastiki były wymienione.
Tak, plastiki były wymieniane, bo jak to wiadomo.
On był strasznie połamany, bo ty mieszkasz w rejonie Kazimierza Dolnego i tam jest mnóstwo tych wąwozów, nie?
Kazimierza Dolnego, tak. Tak, tereny mistrzowskie.
No wiem.
Zapraszam.
<laughs> Ale jak to się...
<laughs> Na testy. <laughs>
<laughs> na testy. Zobaczcie, on naprawdę nie ma lekko ten kład.
Nie ma, oj nie ma.
On, słuchajcie, nie jest nawet jeszcze jakiś taki pordzewiały, ale na przykład amortyzator już swoje widać, że mm, przeżył. Śruby też widać, że nie, nie przeżywają w tym kładzie. Trzeba by pewnie powiedzieć, że tak dla estetyki, ale generalnie rama nieźle się trzyma. Mimo że naprawdę y, dostaje ten kład niesamowite baty.
Śruba ma trzymać.
Y, co chciałem jeszcze powiedzieć? Y, no oprócz tej wady skrzyni, właśnie nie dokończyliśmy, bo oprócz tej wady skrzyni, co mają jeszcze wadę? No uszczelka papierowa, ale on ma sucho. On ma sucho i to jest tym zdziwione, że ten kład ma osiem i pół tysiąca i on ma sucho pomiędzy karterami. A nie oszczędzasz go. Więc albo trafiłeś na dobrego Chińczyka, który ci złożył ten silnik dobrze. <laughs> Dobrze go skręcił, ale ja pamiętam, on u nas był chyba i my na przeglądzie którymś dokręcaliśmy te kartery, tak szczerze, na przeglądzie którymś. Ja chyba pamiętam, to było bardzo dawno. Zresztą też, też była, ale Radek tu u nas jeździ od początku, czy kupił gdzie indziej, tam pierwsze kilka miesięcy albo rok chyba gdzie indziej robił, ale później już u nas wylądował i można powiedzieć, że do nas przyjeżdża raz na ruski rok.
No regulacja zaworów była wtedy.
<laughs> Na taki przegląd, słuchajcie, no przeglądamy tą maszynę. Słuchaj, dla, nie, dla niego to tam estetycznie, no teraz już ładnie wygląda, ale chodziło bardziej o mechanikę, żeby on był sprawny. Bo wiadomo, jak się w terenie jeździ, no to wygląda czasami. Miałeś też Zile. Zile bardzo się szybko chyba zużyły, nie?
Szybko. Na przelotach przeważnie takich, jak się na asfalt wyjedzie z terenu, gdzieś dojechać do domu, czy gdzieś, czy w teren, to, to ściachają się szybko.
Mhm. Eee, co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? A, no i oprócz tej, tej, tej uszczelki jeszcze pomiędzy karterami, że lubił uciec, to nie miał tego problemu. Eee, co jeszcze miały? Nie cieknie na gó- z górnego trójkąta tam, co też pierwsze wypusty nie miał ten problem, więc ja się dziwię, dlaczego on ma osiem i pół tysiąca i nic tak naprawdę z nim, silnik kompletnie nie wyjmowany, nic nie robiony, nie? Więc, a, znaczy jak masz, tak masz, ale on naprawdę katuje tego quada, on jeździ turystycznie. Widać, że po prostu on, teraz zobaczcie, to są opony jego fabryczne, co wcześniej miał, bo on na początek miał w ogóle Zile zamontował, więc założył kapcie i teraz jeździ na seryjnych z powrotem. Co jeszcze mogę taką pokazać wam bzdurę, które C F Moto Na początku produkcji, słuchajcie, zastosowało, jak zamontowali kalamitkę na tym wahaczu, ale nie był dostęp do tego, do tej kalamitki. I w późniejszych tam rocznikach, nie wiem, zresztą tu może być o rok, ja już tak nie pamiętam, ale tam jakoś po paru miesiącach czy tam rok, wycięcie zrobili pod tą kalamitkę, a my na przykład tutaj mu po prostu my sami mu zrobiliśmy te wycięcie, czyli zrobiliśmy to, co fabryka później sama później zaczęła robić, nie? Miałeś też wydech jakiś taki chyba, nie?
Był wydech.
Z czego to był wydech w ogóle?
Yoshimura.
Yoshimura. Ale zrezygnowałeś chyba, bo był nie za głośny, no.
Za głośno. Sąsiedzi się denerwowali.
No właśnie, dawali. E, co my tu przez te tyle lat robiliśmy? Amortyzatory seria, nic nie, nie wymieniane były. Jak widzicie, yy, pordzewiałe działają. E, wymienialiśmy przeguby. Standard, no to wiadomo, no jak się jeździ w tych, tak, drążki.
Drążki.
Czy my wymienialiśmy mu szperę z tyłu, ten dyfer, bo ty miałeś ten dyfer chyba. Czy tu seryjny jest dyfer?
Yy, wymieniany był dyfer, bo tu była jakaś...
Nie, my tą szperę wkładaliśmy, tak?
Tak.
Tak, dobra. On miał, bo te X T-ki miały tą funkcję automatycznej blokady i mu już po paru tam, niestety taka wada była w nich, że później po paru tam tysiącach, jak skręcacie, cykał dyfer. Każdy myślał, że to przegub, a to nie przegub. No i mu teraz złożyliśmy środek ze sztywną szperą, tak jak osiemset pięćdziesiąt te greje mają, były, już nie produkują teraz już tych modeli, ale miał sztywną szperę. No i chyba lepiej to jeździ, nie? Bo tu ciągnie od razu, nie?
Zdecydowanie.
Więc tyle. No co tu jeszcze robiliśmy? Silniczki napędów, no to z przodu już ze trzy razy chyba, nie? Nie wytrzymują niestety, teraz wiecie, w tych nowszych wersjach zmienili te silniki napędów z przodu i również przełączniki są inne. Podejrzewamy generalnie, wilgoć się dostaje do tych przełączników. Gdzieś tam zwarcie robi, no i te silniczki szlak trafia z przodu. Na szczęście ma chłodnicę na górze, więc dostęp do tego silniczka jest w miarę prosty. Widzicie, jak nie ma tej chłodnicy, to można to nawet łatwo się dostać. Na razie jeszcze wyciągarki nie ma, bo właśnie, bo wyciągarki, zaraz się ktoś zapyta, czemu nie ma Atopi. Co jest to? No już wyciągarkę załatwiłeś, tak?
Tak, spaliła się.
Ale fabryczna chyba.
Fabryczna.
Ile czasu ją miałeś? Kiedy ona się spaliła?
W zeszłym roku.
W zeszłym roku.
Czyli od nowości praktycznie.
To mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, no to macie dwa lata, pięć lat.
Ale z mojej winy się spaliła.
Dlaczego?
No, za, za mocno chciałem coś pociągnąć.
A, i nie wytrzymało, nie?
Nie.
Ale generalnie jak ty wciągasz się, to co? Pomagasz mu trochę.
Tak.
Do przodu reduktory ciągniesz, nie?
Tak, tak.
No i zobaczcie, niektórzy potrafią załatwić, niektórzy, no tak, pomagasz, no bo terenówka też tak się robi, a nie sobie na neutralu wrzucasz czy tam i sobie siedzisz jak król i wciągasz.
No trzeba. Nie samą wyciągarką, tylko
No pomóż mu trochę, tak?
Niektórzy to i parking rzucają i wyciągają się.
No są tacy też. Dlatego zobaczcie, osoba, która jeździ terenówką, e, właśnie, no to zna trochę zasady jednak, żeby pomóc. I zobaczcie, taka fabryczna wyciągarka, jak widać, przeżyła. No teraz nie, nie, nie przeżyła, ale tu, jak mówi Radek, z jego winy, więc y, widzicie, niektórzy po, y, potrafią, słuchaj, za trzy miesiące do nas zadzwonić, że wyciągarka nie działa. Także Kwestia...
No to właśnie, trzeba pomagać tej wyciągarce w terenie, bo sama wyciągarka to nie da rady.
Y... No nie da rady, no.
W ciężkim terenie, niestety.
Dobra, co byś chciał dodać? Czy ty chcesz go sprzedać? Czy na razie jeszcze jeździć?
W przyszłości chciałbym sprzedać.
Bo co byś chciał? Nowego.
Nowo, tysiąca.
<laughs> Nowego. Nowego tysiąca, no. Ale ty poczekamy, zobaczymy, co poprawią, nie? Jeszcze. Na razie chwilę, nie?
Można poczekać, pewnie.
No pewnie. Może ceny spadną, może nie. Chuj wie. A jeszcze, jeszcze ciekawie jak e, z Moodem teraz będzie Mood do nas e, wersja.
Tak.
Dobra, e, coś chcesz dodać jeszcze?
Pozdrawiam wszystkich i dbajcie o sprzęty.
Tak, widzicie? Można, jeździ i posłuży, no.
I posłuży.
Dobra.
I nie wierzcie w bajki, że C F Moto to dziadostwo.
O, widzicie?
Bo to są bajki, ludzie opowiadają, którzy się nie znają. Nie mają nawet, nie jeżdżą i mówią.
Ale niektórzy wymieniają, na przykład jeździł C F Moto i na Polarisa wraca. Jedzie. No ale później, no, ty też jeździsz w tych grupach, no to chyba, no, no później trochę więcej kasy wydają tylko w to, nie?
No.
To się tak samo zużywa, no.
To wszystko się tak samo zużywa.
No górę na, na tyle tysięcy kilometrów dwie pół, yy, dwa razy przegub chyba wymieniałeś, tylko.
Hmm, tak.
No to dajcie spokój, no. Na...
Tylko w zakupie jest dwa razy droższy.
No, mówię w Polarisie.
Tak.
No. A to jeszcze masz chyba jakieś przeguby na zapasie, zostały ci, no.
Mam, mam, mam.
No więc widzicie, no. Taka, taka rzecz. E, no to tyle. Chciałem wam właśnie zaprezentować osiemset pięćdziesiąt z pierwszego roku wypustu na Polskę w dwa tysiące osiemnastym. W siedemnastym go generalnie pokazali, ale weszło trochę później na rynki, no tam o rok, więc dwa tysiące osiemnasty powiedzmy w Polsce to jest ich pierwsza, e, pierwsza fala wypustu.
W sierpniu był kupiony, tak.
W sierpniu, tak? Kupiłem. A w międzyczasie jeszcze produkowali osiemset dwadzieścia do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeszcze na zakładkę były. To ciekawostka, że mogliście kupić ten i jeszcze stary model, nie? Przez rok czasu. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Cześć, hej.